To jest bardzo ważne dla każdego, kto szuka autentycznych ludzi, autentycznych treści i autentycznego zaangażowania, dlatego że ktoś po prostu chce to robić, bo widzi w tym sens, bo sprawia mu to przyjemność. Tym kimś jestem ja, a mowa o podcaście Na Wyspie i cyklu Pogaduchy przez Ocean. Podcast Na Wyspie z cyklu Pogaduchy przez Ocean. Zaczęłam nagrywać w kwietniu 2023 roku, ale przygotowywałam się do tego dużo wcześniej. Nie spodziewałam się, ile aktywności, działań, a przede wszystkim siedzenia przy komputerze się z tym wiąże. Moje palce, oczy i uszy pracują teraz na najwyższych obrotach. Najpierw przygotowanie bazy pod odcinek, zredagowanie pytań, krótkie notki biograficzne o zaproszonym gościu, zdjęcia, grafiki do internetu, teksty zapowiadające i promujące gościa. Ale zanim to wszystko się zadzieje, trzeba nakłonić żywego człowieka z krwi i kości do nagrania, a potem usiąść przed mikrofonem, odpalić wszystkie techniczne cuda i liczyć na to, że zdołam pobrać wszystkie ścieżki dźwiękowe. Żeby tego dokonać, trzeba zgrać w czasie spotkanie online, co przy obecnym tempie życia gości nie jest łatwe. I sprawić, żeby osoba z drugiej strony oceanu miała wszystko, co niezbędne do nagrania i potrafiła wejść do wirtualnego pokoju, a przede wszystkim czuła się komfortowo podczas rozmowy. To jedno z najtrudniejszych wyzwań. Kiedy zasiadam przed stołem montażowym, zawsze szybciej bije mi serce. Te długie godziny, często nocne, pochłaniają mnie bez reszty, a publikowanie odcinków jest dla mnie niezwykle emocjonujące. Hektolitry herbaty, podjadanie nocą krówek, cisza wyspy, nieustannie gubiące się gdzieś okulary, kot na kolanach. To wszystko sprzyja twórczej pracy nad kolejnymi odcinkami. Ale nic tak nie motywuje do ponownego uruchomienia zmysłów do działania, jak wasze dobre słowo. Kilka życzliwych zdań, krótka dyskusja na temat odcinka, mail z informacją, że ktoś właśnie postawił ci kawę na Buy Coffee To. Dlatego mam odwagę prosić Was o informację zwrotną, czy jak kto woli feedback, i dzięki temu dziś mogę przytoczyć ich fragmenty.
Byłam niezwykle wzruszona, słuchając ciepłego głosu, który usłyszałam, otwierając wiadomość głosową na WhatsAppie kilka dni temu.
Cześć Izo, prosiłaś mnie o feedback, więc wysłuchałam rozmowy z Kariną i cóż mogę powiedzieć? Twoje pytanie brzmiało, czy to petarda. Wiesz, ja nie lubię takich słów ogólnoobiegowych, bardzo często dziewczyńskich, że coś jest petardą, a coś nie jest petardą, więc do końca ci nie odpowiem, ale mogę powiedzieć z całym przekonaniem, że to jest bardzo ciekawy wywiad, bardzo wartościowy wywiad. Z ciekawością go słuchałam, a nie z zobowiązaniem, że obiecałam Izie, że posłucham i że dam znać. Więc wysłuchałam go naprawdę dlatego, że chciałam go wysłuchać. Dla mnie on był fascynującą rozmową o Nowym Jorku. Ja nie jestem miłośniczką Nowego Jorku, to znaczy nie mam na jego punkcie jakiejś tam schizy, żeby pojechać, zobaczyć. Natomiast <laughs> wisi obraz Jacka Kutyby, zdjęcie w moim domu, w korytarzu właśnie Nowego Jorku, więc nie jest on mi do końca obojętny, funkcjonuje gdzieś w moich myślach. Więc uważam, że po prostu rozmowa jest niesamowicie wartościowa, jeżeli chodzi o Nowy Jork. I myślę, że ktokolwiek był w Nowym Jorku, chciałby wrócić, marzy o tym miejscu, to ta rozmowa jest wyjątkową pocztówką, taką socjologiczną, szczerą, zaskakującą, obalającą mity. Bardzo mi się podoba ta rozmowa i w ogóle to, co robisz, i wydaje mi się, że faktycznie sposób, w jaki prowadzisz tą rozmowę, jest takim twoim sposobem. To znaczy czuć, że jesteś przygotowana i że to ma rytm, że to w jakiś sposób płynie i ogarniasz to swoją uważnością i wcześniejszym przygotowaniem. I ten twój głos i właśnie to, że to ma swoją taką naturę, twoją naturę. Czuć w tym twoje zaangażowanie, twoje prowadzenie, twoje przejęcie się tym. Nawet to, że to mi napisałaś, to jest piękne, że czuć, że robisz to, co chcesz robisz i wkładasz w to serce. I jako odsłuchująca i słuchająca tej rozmowy to czułam i myślę, że to też jest bardzo ważne dla kogokolwiek, kto szuka autentycznych ludzi, takich autentycznych treści i autentycznego zaangażowania, dlatego że ktoś po prostu chce to robić, bo widzi w tym sens, bo mu to sprawia przyjemność. Także jak najbardziej nagrywaj dalej rozmowy, bo z pewnością będę zaglądać. Upubliczniaj, opowiadaj. Ja też podam na Instagramie kilka słów i link do tej rozmowy o Nowym Jorku, bo naprawdę uważam, że ona jest pod względem Takiej pocztówki z Nowego Jorku innej niż wszystkie. Fenomenalna. I bardzo Cię mocno ściskam, pozdrawiam, gratuluję i bardzo się cieszę, wiesz, bo właśnie czuć w tym życie autentyczność, ale taki rozwój nie dlatego, żeby się rozwijać, tylko żeby pełniej, głębiej doświadczać tego, co nazywa się życie. Także ściskam Cię mocno.
Tak, przyznaję, że za każdym razem, kiedy wysyłam osobistą wiadomość wraz z linkiem do podcastu, piszę: jestem ciekawa Twoich wrażeń. Niestety niezwykle rzadko otrzymuję odpowiedź. A ponieważ zdaję sobie sprawę, że nie jestem pępkiem świata i nie wszystko kręci się wokół mnie, szybko radzę sobie z tą ciszą i robię swoje dalej. Natomiast miód leje się na moje serce, kiedy czytam lub słyszę: nagrywaj, rób to dalej. Izunia, właśnie obie z córką słuchałyśmy, popłakałyśmy się ze wzruszenia. Mocno poruszające. Iza, świetne to jest. Podarowałaś mi cenne godziny ze wspaniałymi osobami. Siedziałam przy kole garncarskim w piwnicy i słuchałam was, robiąc miseczki. Wspaniale mi było. Czemu ja nie wiedziałam o twoim podcaście? Stanowczo nadrabiam i proszę o więcej. Dzięki za kolejny odcinek. Mimo że tematyka odległa od moich zainteresowań, to z przyjemnością wysłuchałem. Twój kojący głos, spostrzeżenia i świetne pytania. Klasa. Jestem pod wrażeniem i chcę więcej. Słuchało się tak przyjemnie, że umyłem także naczynia współlokatorów. Jak dobrze się słucha zwyczajnej z pozoru rozmowy mądrych ludzi, którzy faktycznie mają coś do powiedzenia, bo z uwagą przyglądają się światu i sobie samym. Wasze wspierające słowa są jak nietypowe pocztówki ze świata i czytam je zawsze, kiedy nadchodzi kryzys. Z serca Wam wszystkim dziękuję. Na koniec chciałabym powiedzieć, tak jak Magda Mołek, dziękuję za to, że jest już nas trochę ponad 200 tysięcy, więc zasubskrybuj mój kanał i poleć go swoim znajomym.